Zestaw komputerowy za 7000 zł oparty na platformie AMD, czyli zestaw za 2 tony węgla. Cześć, z tej strony Sabatovsky TechGame, witam Ciebie ponownie na moim kanale. Zostań razem ze mną i sprawdź, co dla Ciebie przygotowałem w tym oto odcinku. 7000 zł to bardzo duża kwota, którą można fajnie wykorzystać na przykład w postaci sprzętu komputerowego. Zanim przejdę do meritum tego odcinka, to dodam jeszcze, że standardowo będę korzystać z porównywarki Ceneo i miejcie na uwadze to, że ceny mogą diametralnie się zmieniać z dnia na dzień i być może już jutro ten zestaw może okazać się droższy bądź tańszy. No to przyszła chyba pora na budowanie naszego PC. Procesor AMD Ryzen 5700X. Oparty jest na architekturze Zen 3, ma 8 rdzeni, 16 wątków oraz łącznie 32 MB pamięci cache. Może pracować w trybie boost z częstotliwością do 4,6 GHz. Obsługuje socket AM4. Cena CPU to około 1226 zł. Chłodzenie naszego procesora Silentium PC Fortis 5. Dobrze sprawdzi się w tym zestawieniu. Gęsto ułożone finy wraz z 6 ciepłowodami. Wentylator Fluctus 140 mm z łożyskiem FDB. Dobra jakość za bardzo rozsądne pieniądze, a te wynoszą 149 zł. Pasta termoprzewodząca Thermal Grizzly Kryonaut. Cena tej pasty to około 23 zł. Jeśli chodzi o płytę główną, zastosujemy tutaj Asus TUF Gaming B550 Plus. Płyta ta posiada wykonanie na bardzo wysokim poziomie. Obsługuje wszystkie procesory z serii Ryzen. Maksymalnie obsłuży do 128 GB pamięci RAM o maksymalnej częstotliwości wynoszącej do 4600 MHz. Resztę specyfikacji możecie doczytać w internecie. Linka zostawiam w opisie tego filmu. Cena wynosi około 675 zł za wersję bez modułu Wi-Fi. Jeśli chcemy kupić płytę razem z modułem Wi-Fi, będziemy musieli zapłacić znacznie więcej. Pamięci RAM. Dwie kości po 8 GB DDR4 o częstotliwości 3200 MHz. Są to pamięci Lexar Thor. Cena oscyluje w granicach 259 zł. Dysk, który znajdzie się w tym oto zestawieniu, to nic innego jak Kingston KC3000. Pojemność tego dysku to 1 TB. Zamontujemy go w złączu PCI Express 4.0, dzięki czemu wykorzystamy jego zawrotne prędkości. Zapis to około 6000 MB na sekundę, natomiast odczyt to około 7000 MB na sekundę. Cena to granice 515 zł. Zasilacz. Stawiam tutaj na Gigabyte P850GM o mocy 850 W. Zasilacz ten posiada certyfikat 80 plus Gold. Jest w pełni modularny. Cena to około 490 zł. Przyszedł teraz bardzo, bardzo ważny moment, ponieważ już Wam powiem, jaką kartę graficzną zastosuję w tym oto zestawie i wydaje mi się, że ta karta jest naprawdę ok.
Postanowiłem wybrać do tego zestawu kartę Asus TUF Gaming RX 6800 XT w wersji OC z 16 GB pamięci. Bardzo wydajna karta graficzna za rozsądne pieniądze. Co powiecie na to GPU? Cena 3475 zł. Całość zamykamy w obudowie od Silentium PC, a dokładnie w modelu RG6VTG. Jest to duża i bardzo dobrze przemyślana obudowa. Cechuje się dobrą jakością wykonania. Nasza karta zmieści się w niej bez problemu, ponieważ maksymalna długość to 360 mm. Cena tego pudła to około 378 zł. Wygląd obudowy to sprawa indywidualna. Jak najbardziej można zastosować również tańszą obudowę, ale zwrócić proszę uwagę na przepływ powietrza. Wszystkie elementy mamy już skompletowane i przyszła pora na to, aby podliczyć wszystkie elementy i zobaczymy, jakie koszty będziemy musieli ponieść za ten zestaw komputerowy. Wszystko w sumie wyszło 7190 zł. Także o niespełna 200 zł przekroczyliśmy budżet. Linki do pełnych specyfikacji, jak i linki do ofert wrzucę Wam na dole w opisie tego filmu. Moi drodzy, co Wy sądzicie o takiej konfiguracji? Dajcie znać na dole w komentarzu, jakie ewentualnie zmiany Wy byście wprowadzili w tym zestawie. Chętnie z Wami podyskutuję. Jeśli film się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Oczywiście dodatkowo możecie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już niebawem w następnym wideo. Hej!